Przybyliśmy tutaj do kościoła z darami chleba i innych płodów, by Panu Bogu podziękować za tegoroczne zbiory. Korzystamy wszyscy z pracy rolników, spożywamy chleb codzienny, dlatego chcemy włączyć się w dziękczynienie nasze wspólne. Wspomożenie nasze w imieniu Pana.
Który stworzył niebo i ziemię.
Módlmy się. Bądź pochwalony, Boże Wszechmogący i Panie, który nie przestajesz udzielać płodności ziemi i pozwalasz ludziom wydobywać z niej coraz to nowe plony. Dziękujemy za nie Twojej dobroci i Twojemu majestatowi i błagamy Cię, abyś te owoce ziemi, któreśmy z Twojej szczodrobliwości otrzymali, raczył pobłogosławić i zachować. Pobłogosław też nas wszystkich, abyśmy się cieszyli Twoją opieką i korzystając z dóbr, którymi nas obdarzasz, przeszli przez życie, zyskując równocześnie dobra wieczne. O to Cię prosimy przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.